Cześć. Wiele osób zadaje mi pytanie, w jaki sposób w ogóle zacząć przygodę z fotowoltaiką, no bo na internecie jest sporo jakichś tam schematów, jakichś instrukcji, jak to podłączyć, przykręcić, co kupić, ale często jest taki problem w postaci progu, od czego w ogóle zacząć, o, o co tutaj chodzi, jaki, jaki wykonać pierwszy krok. No, to, co mogę Wam polecić z takiego doświadczenia tutaj no już dziewięcioletniego praktycznie z fotowoltaiką, bo tyle lat mniej więcej ten system u mnie jest zainstalowany. Fakt, że na początku był to system off-gridowy, a całkiem niedawno został przyłączony do sieci w systemie prosumenckim. No i tak już na podstawie tego, co, co u mnie się zadziało i to na podstawie też tego, o czym rozmawiałem z ludźmi, którzy już to mają albo chcą mieć, albo są w trakcie, no to powiem Wam, że taką najważniejszą rzeczą chyba na samym początku byłoby skonfrontowanie rzeczywistości z możliwościami. To jest taki jakby podstawowy punkt. No, trzeba byłoby zrobić jakiś plan. Jakiś plan przede wszystkim budynku, na którym chcecie zamontować tą fotowoltaikę. Musimy pamiętać, że jeden moduł fotowoltaiczny ma sto na sto siedemdziesiąt centymetrów, więc no, trzeba to jakoś, nie wiem, na kartce papieru nawet narysować sobie, ile tych modułów ewentualnie mogłoby się tam zmieścić. Druga sprawa, jak jest budynek ustawiony zgodnie z kierunkami stron świata. Bo u mnie niestety wszystkie budynki mają spady dachów ustawione albo na północ, albo na wschód. I to no nijak nie pasuje. Po prostu mam ściany, ściany szczytowe ustawione na południe. I teraz, żeby uzyskać maksymalny efekt z fotowoltaiki, tak jak zauważyłem, co się dzieje na farmach solarnych, no to wszystkie te duże systemy są ustawione centralnie na południe. Centralnie na południe. Ja słyszałem różne opinie i czytałem też, że, że te panele powinny być wychylone delikatnie na zachód, no ale, no ale jednak ci duzi, czyli du-, duzi producenci, którzy mają powiedzmy tam po jednym megawacie i więcej, ustawiają wszystko na południe i pod kątem trzydziestu pięciu stopni. Ja u siebie w systemie takim domowym stwierdziłem, że ustawię panele pod kątem czterdziestu pięciu stopni, no bo w ten sposób uzyskam większą produkcję w okresach takich no mało produkcyjnych, typu wczesna wiosna, późna jesień, zima, to już tam symbolicznie coś się zadzieje. I stwierdzam, że to jest błąd. Powinno się jednak zrobić kąt trzydzieści pięć stopni albo jakiś zbliżony do tego. Te czterdzieści pięć stopni to jest jednak za dużo. W tej chwili już nie będę tego przerabiał, ponieważ no, jestem w trakcie budowy trackera. Może to trochę opornie idzie, bo różne inne sprawy jakby mi trochę w tym przeszkadzają. Takie krótkie filmiki, no to mogę sobie tam wrzucić, ale to już jest poważne przedsięwzięcie, no i jeszcze, no jeszcze chwilę, zanim to powstanie. Ale niedługo będzie, także spokojnie.
Także wielkość dachu do ilości paneli, które możecie tam położyć. No i druga sprawa to są finanse. Ile kasy możecie na to przeznaczyć? No bo uważam, że lepiej mieć jeden kilowat, zacząć z jednym kilowatem, niż czekać nie wiadomo ile na jakieś tam duże ilości, na które was w tej chwili nie stać. Zawsze ten system można rozbudować. Powiem więcej. Znam sporo osób, które zrobiły sobie dwukilowatowy system i rozbudowały to bez konsultacji z kimkolwiek do siedmiu kilowatów. I takich systemów znam ze cztery. I one funkcjonują lat, jeden chyba dwa, drugi trzy. I jakoś nikt z energetyki się nie burzy o to. Normalnie powinno być to rozwiązane w ten sposób, że wszelkie zmiany należy dokonać w formie papierowej, w formie wniosków, wysłać to do energetyki dokładnie tak samo, jakbyście to robili od początku. Natomiast ci ludzie tego nie zrobili, zlali to po prostu sikiem prostym, no i nic się nie dzieje. No, nikt, nikt tam nie przychodzi do nich z jakąś aferą, że, że sobie ten system rozbudowali do większej mocy. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy nie. Stwierdzam fakt po prostu, że coś takiego ma miejsce. No i tutaj jeszcze do tego, żeby jakby znaleźć tą, ten punkt optymalny, na której stronie budynku możemy tę, tą fotowoltaikę sobie zamontować, przydatna byłaby taka naprawdę fajna aplikacja. Za chwilę ją pokażę. Tak ona dokładnie wygląda. Nazywa się Luna Sol Cal. Została przesłana informacja o tej aplikacji do mnie przez jednego z widzów. Także dzięki wielkie jeszcze raz. Jest bardzo przydatna. No i tutaj na tej aplikacji możemy sobie zrobić taki numer, że zamieścimy sobie budynek, który nas interesuje. Tutaj jest jakiś przykładowy akurat. Zaraz Wam pokażę, co się będzie działo. O, mamy tutaj sobie taki budynek. I teraz linia fioletowa jest to linia pokazująca nam kierunek południowy. Linia żółta z prawej strony jest to wschód, a czerwona po lewej stronie pod kątem do góry jest to zachód. Linia niebieska jest to aktualny stan. Mówimy o linii ciągłej, gdzie w tej chwili jest słońce. No i to jest świetna sprawa do tego, żeby skonfrontować ustawienie naszego budynku względem stron świata i czy nam te dachy będą pasowały do tego, żeby zamontować fotowoltaikę. Stwierdzam, że u mnie, właśnie, u mnie punkt, w którym zamocowałem moduły fotowoltaiczne, jest, nie jest dokładnie na południe, tak samo jak tutaj. U mnie jest to przekręcone delikatnie na wschód i jest kolosalna różnica w wydajności względem nawet tego ręcznego trackera, który prezentowałem na jednym z filmów. Te moje panele wyeksponowane w ekspozycji stałej, skierowane delikatnie, chociaż no nie tak delikatnie, ale częściowo na wschód, Nie są w stanie wykręcić nawet pięćdziesiąt procent tego, co jest w stanie zrobić tracker ze sterowaniem ręcznym, czyli z dużymi niedoskonałościami, zwłaszcza jeżeli ktoś o nim zapomni. No i tutaj też jest taka uwaga, że jeżeli na dachu się nie da tego zrobić, no to jednak trzeba by zrobić to na zewnątrz i na pewno byłoby warto zrobić to na zewnątrz, no bo ta produkcja będzie o wiele większa. Idealnym rozwiązaniem byłby tracker, no ale niekoniecznie, no może być to jakaś ekspozycja stała nawet, tylko ważne, żeby ona, żeby te panele tak zamocować, żeby one były prawidłowo ustawione, no bo wtedy jakby będą wyniki jakieś tam sensowne. Druga sprawa jest to, jakie panele chcemy kupić, no bo jeżeli jest budżet bardziej ograniczony, no to może warto się skłonić nad panelami używanymi. Co do inwertera, nie jest to takie proste, ponieważ on musi być certyfikowany po to, żeby zakład energetyczny go odebrał, ale jeśli chodzi o panele, no to tutaj jest więcej możliwości. No i do tego, żeby takie panele sobie kupić, no warto byłoby też zweryfikować, jaką one mocą dysponują. Na poprzednim filmie opisałem proces pomiaru, który zrobiłem za pomocą dwóch mierników, ale można kupić też urządzenie już jakby dedykowane do tego takiego pomiaru. Tutaj mamy na AliExpress bardzo fajny miernik, który dokładnie tak się nazywa. Power Analyzer albo Wattmeter, i on pokazuje nam od razu moc wyrażoną w watach. Ja takie urządzenie niedawno temu posiadałem, ale gdzieś niestety zaginęło mi w akcji i całkiem nieźle to się sprawdzało, więc tam nie trzeba sobie już nic przeliczać, bo ten miernik od razu pokaże nam moc w watach. Oczywiście po zakupie takiego urządzenia warto jest je zweryfikować, czy te wskazania są prawidłowe. No to nie jest jakiś problem, żeby, żeby takie coś sprawdzić. No, no nawet można po prostu podłączyć z jednej strony do akumulatora, a z drugiej strony do żarówki, której moc znamy, bądź też zwiększyć to do dwóch, do trzech żarówek, tak żeby można było zweryfikować, czy, ten, czy to wskazanie mocy jest no, zbliżone z rzeczywistością. No, najlepiej, idealnie by było, żeby zweryfikować to z jakimś laboratoryjnym przyrządem pomiarowym albo jakimś w miarę dokładnym. No, w tym celu trzeba by się udać gdzieś do jakiegoś warsztatu elektronicznego, gdzie ktoś posiada chociażby jakieś precyzyjne urządzenie, chociażby typu oscyloskop, czy jakiś taki bardzo, bardzo dokładny miernik, gdzie można dokładnie zbadać prawidłowość wskazania tego urządzenia. No i nawet jeżeli się okaże, że ono ma jakiś rozstrzał, że pokazuje za dużo albo za mało, no to na tej pod-, na podstawie tego pomiaru można sobie zbadać, o jaki współczynnik korekcyjny należy ten wynik przemnożyć, żeby, żeby to, co nam wyjdzie, no było zgodne z prawdą.
Kolejnym elementem kosztochłonnym, a często pomijanym są po prostu zwykłe mocowania aluminiowe paneli do stelaży. No, jeden taki element potrafi kosztować pięć złotych, a na jeden panel potrzeba jest ich cztery, czyli to są dodatkowe dwie dychy. No można to jakoś zredukować, trzeba by pokombinować, poszukać, może kupić taki profil, pociąć. No wszystko zależy, ile tych paneli ma być. No bo jak cztery, no to ma to słaby sens, ale jeżeli czterdzieści, no to już można by się nad tym pochylić. Jeśli chodzi o mocowanie samych profili konstrukcyjnych do konstrukcji dachu, no to już jest to pytanie do dekarza, który musi podpowiedzieć, jak to zrobić, żeby, żeby tego dachu nie zniszczyć, żeby nie było jakichś tam przecieków. No ja nie mam doświadczenia, jeśli chodzi o mocowania na dachy, więc nie będę się na ten temat wypowiadał, ale można dużo różnych filmów podpatrzeć sobie na YouTubie i zobaczyć, jak to technicznie wygląda. Jeśli chodzi o montaż i podłączenie elektryczne, no to musicie sobie zobaczyć jeden z moich pierwszych filmów o fotowoltaice na temat podłączenia takiej instalacji. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Pozdrawiam i życzę powodzenia.